Jak zaczął się u pani romans z papierosem?
O, proszę bardzo. Jak zaczął się panią romans z papierosem? Zwróćcie Państwo uwagę na styl tego pytania. Pytanie nie brzmi, od kiedy pani pali? Ale jak zaczął się u pani romans z papierosem? Prawda? To już jest, już jest, co wprowadza taki styl? Co wprowadza taki styl? Jakby pani to opisała, albo pani... Dlaczego pani użyły tego słowa romans z papierosem?
No jest intrygujące.
Że, że już jakby panie trochę podsuwają pewną interpretację jej zachowania, prawda?
No bo zakładamy, że jeżeli...
Że to jest taka więź bardzo silna, emocjonalna, prawda?
Zakładamy, że jeżeli rozpoczynamy z nią rozmowę, to na pewno e, jeżeli usiądziemy z nią przy stoliku, to na pewno zapali papierosa.
To, to można było być tego pewnym.
Tak, właśnie dlatego e, to pytanie wydaje nam się idealne.
Ale też zależy, bo może ta osoba jakby przyjąć to pytanie negatywnie, że uważamy, że jest taką wstrętną palaczką.
Hmm?
Ale nie zadajemy tego, tego pytania w taki negatywny sposób, właśnie dlatego, że to jest ta forma, jak zaczął się romans z papierosem.
Zakład, poetka mogłaby odpowiedzieć bardzo różnie. Zobaczcie Państwo, takie pytanie daje nam różne potem możliwości. Ona może powiedzieć, ja nie romansuję, ja po prostu palę. Prawda? Ja po prostu palę. Nie? Albo tu poetka powie, to jest taki romans, jak, jak z romansem z mężczyzną, że jest to dla mnie przyjemność i wielkie utrapienie, prawda? I tak dalej. Ale tutaj to jest przykład pytania, w którym już jest zawarta pewna sugestia, czy pewna interpretacja, no nie? To jest zupełnie inne pytanie, powtórzę, niż kiedyśmy zapytali, od kiedy pani pali, nie? Albo dużo tych papierosków dziennie? Prawda? Bo też możemy tak zapytać. Dużo pani wypala tych papierosów dziennie?
Co pani zrobiła z kartonowym gołotą?
Co pani zrobiła z kartonem?
Z kartonowym gołotą.
Z kartonowym gołotą. Też się zastanawiam, co się z tym stało. Tak, tak. Jak Państwo może oglądali film, jeżeli Państwo obejrzycie taki film Katarzyny Kolendy-Zaleskiej, tam się pojawia motyw gołoty, w którym się pani, pani Szymborska w ogóle lubi oglądać boks i, i ten.
Brawo. Teraz możesz się przyznawać do pytania.
Jest nawet taki jej wiersz, który się zaczyna od słów: nie być bokserem to jest nie być wcale.